Każda epoka przynosi nowe pytania i nowe odpowiedzi. W erze cyfrowej, kiedy każdy z nas może być twórcą.
Dobry wieczór, Polsko.
Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Wiele niespodziewanych rzeczy się ostatnio działo.
Być może czekają na pieniądze od Canal Plusa.
Jednocześnie wycierając łzy dolarami, nie?
Rewo ogląda reakcję Wardęgi na reakcję tańculi na reakcję...
Tak, tak,
Gryje. Ha, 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 ha.
Dla mnie ważniejsze pytanie, co ja chcę pozostawić po sobie.
Wiem, że na pewno się ze mnie śmiejesz, ale na koniec przybijesz mi piątkę i powiesz, coś ty ozdoba odpierdoli. Zakład? A ja się z wami zakładam. Powiedziałem kiedyś, że będę youtuberem. Nawet Wardędze powiedziałem. On mówi, ale jak będziesz youtuberem? Ja